Siemanko, siemaneczko widzowie, tutaj mój, gram z moim duo i robimy takie coś, że ja padam i muszę go znaleźć. Możecie to też zobaczyć na jego odcinku i podaj nazwę. Jak, jak się nazywa twój kanał, no.
Ja? E, Tobiasz gra. Może mnie widzieliście, może nie. E, nie, za mną dwóch typów leci, wypij ten, wywalam stąd. E, nitro! Dobra, będę miał z czego uciekać.
I widzowie, i widzowie oglądajcie, oglądajcie y, cały odcinek, bo na pewno będzie ciekawy. Tutaj mamy pierwszą osobę. Taki fajny skinek.
No ja jestem, siema!
Z... Zrobił dwa kile. Ale co?
No, ja mam, ja mam chłopie już trzy kile nawet.
Tak? Fajne.
Nie dłużej, bo ja nie wiem, kiedy ty mnie oglądasz, bo ja mam wyłączone e, niki.
<laughs> Okej. Bo też tutaj Tobiasz prowadzi bardzo fajny content. Jest świetnym duo.
Ja zapomniałem, że... No jestem z...
I ogólnie widzowie, tutaj jest taki team Boxed by Koza.
Tak.
I tutaj macie team Boxed by, możecie dołączyć. Piszcie Discorda, będzie link w komentarzu, tam mój Discord będzie. A idziemy do kolejnej osoby, bo ta osoba poleciała tutaj i widzicie, on ogarnia, on mnie zabił taki. No.
No to ja jestem, bo ja nie wiem, kiedy ty mnie oglądasz.
Dobra.
Nie tylko! Nie, ja zginę, pomocy!
To, to jest jakiś bot.
Ej, on ogarnia!
Zobaczmy.
On ogarnia, ja zginę od niego.
Tak?
Dobra, leży jeden z K B D.
Hmm. Tutaj ktoś się zabił. O. U, taki skin. Deadpoola. Myślę, że jest ok. Trzy kile. Okej, dalej idziemy.
No ja mam trzy kile, więc to może ja jestem.
Cicho, cicho, cicho. Cicho. Tutaj ma dwa.
No naprawdę, mogę ci screena wysłać.
Znalazł. Okej, nie, nie rób, no. Chłopie. A tutaj ktoś zbiera macy.
Dobra.
Combat.
Ja teraz jestem jak coś na slajdach, nie?
Ta, ta, ta. Tutaj na przyjemnej.
Tak, ale mam zero. To uciekam.
Hmm. Zero killi.
Ja taką bombę dostałem.
No, ty byś już zrobił killa, zrobiłbyś już killa. Więc to nie on. O, ten od... To ty go masz. Ale on poleciał na jakąś główną miejscówkę. Mhm. To nie on. Widzę po tym, jak on się rusza, widzowie. No tutaj Bambik. Czy ty byś założył Bambika? Tak.
No ja bym założył z chęcią.
To nie ty. Hmm.
Ty mnie gdzieś uporasz.
Tutaj mamy taką panią. Dobra, poczekaj. To jest
Nie! Ty pojedzie! Typ ma Lamborghini Huracan sto.
fajnie. O, tutaj. Nie, on by się uleczył chyba. Ale on dziwnie tym miga. To jest jakiś aktor chyba.
Ale mam zarąbistą lotnię, co jest? Ej, to może będzie nasza duo lotnia, ona fajna jest, tak szczerze.
Cicho.
Dobra, myślę, że jest dwadzieścia siedem. O nie, Skibidi Sigma, tam ktoś jest. Ja się boję podjeżdżać, bo ja mam tyle pingu teraz.
Zobaczmy. Tylko sto.
No właśnie sto pięćdziesiąt, to jest duża różnica.
No.
Ej, a widzowie mnie słyszą?
E, tak, raczej cię słyszą, raczej cię słyszą.
Ej, widzowie mnie słyszą?
Tak. A co?
Ej!
No?
Siemany maneczku.
Dobra, ja już wszystkich przeminąłem, teraz ciebie trzeba znaleźć. Ten kolega ma chyba dwieście pingu. Na nim się zatrzymamy. Mm. Nie, on ma z dwieście pingu. To nie. Nie ty, nie ty, chyba. Jesteś? Ej, halo.
Ej, a myśl, ej, a myślisz, że mnie już oglądałeś?
No.
To?
Ej, ty na serio poleciałeś pierwsza na sklecona? Czy nie?
Ej.
No. Ej, ty poleciałeś pierwsza na sklecona, czy nie?
No tak.
Dobra. Nie no, jakiś chłop mi tańczy.
Bo ja lubię to miejsce.
Ja też. No to chyba wie, wiem, kim jesteś, ale...
Chyba nie wiesz, kim jestem.
Wiem. Jakby... A to kiedy mam zgadnąć do top dziesięć też?
Mm, no tak, żeby top dziesięć... Nie, ej, zabije mnie, zabije mnie i to teraz tak bez żartów. Ja nie mam koła.
Ja wiem, kim jesteś.
Nie wiesz.
Wiem.
U mnie jest Różyk Arbuz.
Wiem! Widzowie, mówiłem. Widzowie. Mówiłem, że on jest podejrzany.
Arbuzy!
Jak tam się przejeżdża ludzi? <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Rozjechałem. O nie! Ale jestem dobry.
Mm, to pewnie jest ten z, z Marvela.
A jak, jak tam u ciebie, bo ja biję ten medaliona w strefie.
Mhm, tak, tak. Żadnego medalionu jeszcze w strefie nie ma. <laughs>
Jest samochód.
No jak już.
No właśnie, więc jest.
Pewnie go bijesz, no tak, tak, tak. Ja oglądam takiego z Marvela chłopa, który chłopie w, w, na strefę gra. To ty, nie?
Tak.
Okej.
Ale a nie, poczekaj, jaki jeszcze raz?
Taki z Marvela.
A to to nie ja.
A taki pluszkowy? Nie no, nie pytam, nie pytam. Idziemy dalej, idziemy dalej.
No co jest?
Nie, ja mam taki... Ten skin... O, ten, ten ogarnia. Ej, dobra. To... Widzowie, on ogarnia, bo on ma dużo killi. A on mi przypomina ruchy mojego Oliwierka.
To jestem Oliwier?
Tak, dla mnie tak. Hmm. Dobra, dalej, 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 idziemy.
Tutaj kolega jest w sejfie.
No to ja. Bo ja lubię w sejfie siedzieć.
Mhm. <laughs> Ale on lutuje i ma kurde wolną pompę, chłopie. To jest jakieś gówno.
O, wolno I love you.
Ale, bo ty mi... Ty mi bardzo odstajesz w killach.
A no wiem, bo ja mam mało killi.
No wiem. O Boże, a co jest jakieś gówno, chłop ma samego P M A. <laughs>
Co?
No.
Ja bardzo lubię P M A, nie? A ja często robię challenge na swój kanał, że gram bez pompy.
Kurde. To tym byś nie zagrał.
Robię daily z tego, nie?
No tak, tak, tak.
A to jestem...
Tutaj też lutuję safe.
Nie, bo coś tutaj agresywne kroki.
A powiedz mi, czy ty dalej żyjesz?
Nie, ja nie żyję.
Ale powiedz prawdę.
No żyję.
To aura ogarnia. Ale to nie ty. Bo ty... <laughs>
Nie, aura słaba jest, no.
Albo to ty, poczekaj, bo nie wiem, czy ty masz medalion. Bo mnie zabił... Ja mam czekam.
Aura jest słaba, ja, aura to gówno według mnie, nie?
Widzowie, widzowie, widzowie. Albo to jest aura, albo ten ogarniacz, co ma pięć kili, albo ten pluszak. Albo właśnie ten, bo on mnie, on, on mnie na początku zabił. I on się zacina jak mój duo.
Ja mam pięć killi, to to chyba ja.
Mhm. Ja mogę też do top pięć zgadnąć, bo ciężko będzie. Bo to, no, bo ja, bo ja mogłem, bo ty zgadywałeś do top pięć.
No dobra.
O, tego skinka jeszcze nie widzieliśmy.
Ej,
Ty takiego auta nie masz. Zero killi byś nie miał.
jakiś ogarniacz mnie zaatakował, a może ja go nie wiem w sumie.
Hmm. Nie wiem, też. Tutaj kolega ma hakilofem.
Gdybym nie miał tyle pingu, to bym go spróbował zabić.
Tak. A padasz, czy nie?
Nie, ja jestem niezniszczalny.
Ale bot.
A co jak padnę?
Nie, albo co ty? No jak padniesz, to masz problem. Padasz?
Nie, jak padnę, to od nowa jest. U Jacoba tak było.
Nie.
A u mnie tak nie ma, u mnie tak nie ma.
Tak. Ale u mnie tak jest. Ja mam inne zasady.
<laughs> Nie. No tego, ten na pewno. Nie, on pompy nie ma.
No ucieka debil rękawiczkami jakimiś. Boi się mnie.
Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Przepraszam, e, misiaczek ucieka rękawicami jakimiś.
<laughs> Ty jesteś moim misiaczkiem, nie mów tak do jakichś ludzi. Ten macha ten kilofem. Nie, to nie jest on. Hmm. Dobra. Kogo my tu dalej mamy? O, tego chyba też nie widziałem. Ale nie, zero kewa to. Hmm. Hmm. Hmm.
Jak ci idzie, bo mi bardzo dobrze właśnie mam już sześć kili.
Mi wspaniale.
Kurde. A wiesz, że ja nie muszę kłamać?
No wiem. Ty byś takiego aima nie miał.
Jestem tragiczny. Ej, bo ja zginę na serio.
To uciekaj.
I teraz bez jaj. Nie! Ja mam zero.
Ile masz?
Ja przy... dwadzieścia... Y, czterdzieści H P.
<laughs> No to niezłe. Pięć kil. No to nie... Ale zmarnowałeś meda. Ojojoj. Hmm?
Ale ja nawet medów w chłopie weku nie mam, więc...
<laughs> No to nie masz, nie masz. To czemu mówili, że dadniasz i kiedy na ciebie przyszłem, to kupię chill bomba? Ty nie masz sześciu kili. Jak tam mini smakują?
No mam sześć kili.
Jak tam smakują mini?
Jakbym nie miał... Przecież ja nie kłamię nigdy, jestem uczciwy we, w duo, dla duo.
No nie wiem.
I chciałbym mieć medalionika jakiegoś.
Okej. Ej, a jemu chyba zawodzi, co?
Komu?
Ci.
Kurwa. Przepraszam, widzowie.
<laughs> Ktoś chyba dostał kraka.
Przecież ja mam kupię fulla, ja właśnie widza sobie zbieram.
<laughs> Dobra.
Na spokojnie, widzowie.
Strzelamy w, strzelamy w Mityk Kara teraz?
Ile masz killi?
Albo może jedziemy Mitykarem? Ja ile mam kili? Ja mam cztery kile.
Miałeś cztery.
Nie.
<laughs>
Mam cztery.
Ale ja wiem, kim ty jesteś. Twoja reakcja była zbyt piękna.
No to
Tylko ja to powiem w top pięć, w top pięć powiem.
kim jestem? Dobra. Dostał kraka, ale dostał chłopie bombę. Temu sto pięćdziesiąt takie ładne.
Mhm.
O chłopie, co jest? Krak?
Nice.
Rękawiczki, podłożonko.
<laughs>
O kurde, uciekam, uciekam, uciekam. Żartowałem. Dostał. O, chłopie, ale chłopie, tak, taki laser teraz dałem piękny. Mam trzy medaliony.
Mhm.
No, no.
Dobra, mogę zgadnąć, kim jesteś? Ja wiem już.
No, panterą, nie?
Nie.
Kurde, no zginąłem! Jebana gra, przepraszam widzowie, ale się nie da. Jakieś chłoposie grają w to.
Ja wiem, kim jesteś. Byłeś... Ty dad, dadłeś w top dziesięć.
Co?
Pokażesz mi twojego skina.
Nie.
Jesteś, byłeś takim pluszakiem.
No dobra, no tak.
No. Dobra.
A gramy jeszcze raz, tylko nie na odcinku, tylko tak po prostu, bo to fajne, fajne jest.
No dobra. To ja dziękuję widzowi za oglądanie. Miłego dnia życzę. Bye.